Drogi świadomy i aktywny rodzicu, chciałabym dzisiaj podpowiedzieć Tobie, jak możesz sprawić, by dziecko pokochało naukę języka obcego. Nie w szkole państwowej, nie w szkole prywatnej językowej, ale właśnie w warunkach domowych, kiedy dziecko czuje się najbardziej swobodne i zrelaksowane. Możesz sprawić, że pozna ono ogromną ilość słówek i zwrotów. Jakie są na to sposoby, powiem za chwilkę, ale najpierw muszę podkreślić kilka kluczowych zasad, które determinują sukces i efektywność naszych działań. Pierwsza kwestia to swobodna aura, atmosfera zabawy i przyjemności dla dziecka. Absolutnie nie możesz jego zmuszać, jeżeli jest śpiące, poirytowane, zmęczone. To nie jest dobry czas na zabawę z językiem. Absolutnie musi być przyjemnie. Ty musisz być uśmiechnięty, uśmiechnięta. Nie poprawiaj dziecka, nie strofuj, nie komentuj jego niepoprawnych odpowiedzi. Naprawdę ciesz się każdym wypowiedzianym słowem i pamiętaj, że nie dziś, to jutro, przy kolejnym powtarzaniu ono absolutnie zapamięta wszystkie zwroty, które chciałbyś, żeby zapamiętało. Ale musisz być cierpliwy i musisz być miły. Nie można mówić dziecku: nauczmy się, pouczmy się w angielski czy w jakiś inny język. Powiedz: zagrajmy w piłkę, pobawmy się, może zagrajmy w grę planszową. Baw się w takie zabawy, które dziecko lubi najbardziej. Rób to w miejscu, które jest jego ulubionym. Pozwalaj na ruch, na swobodne przemieszczanie się dziecka, położenie się czasami, podskakiwanie. Nie wyobrażasz sobie, jak bardzo efektywne jest uczenie się w takich warunkach. Dziecko wtedy naprawdę dużo zapamiętuje. Nie musi stać sztywno przed nami i recytować. Absolutnie nie. Możesz też zaangażować tatę, mamę, babcię do tej zabawy, do rzucenia piłką. Dziecko ma wtedy dużo radości, jeżeli ktoś popełni jakiś błąd. Więc to jest świetny sposób. Może też bawić się z koleżanką, z bratem, z siostrą. Wykorzystuj innych, by pobawiło się z wami razem. No i ostatnia bardzo, bardzo kluczowa rzecz. Powtarzaj. Nie można liczyć na to, że po jednej zabawie dziecko zapamięta wszystkie zwroty. Musimy dać jemu czas i musimy oczywiście powtarzać te zabawy. Możemy robić je przeplatając, to znaczy bawić się w różne co jakiś czas, ale musimy wracać do zwrotów, żeby one zostały na trwałe w dzieci.
pamięci. No to teraz kilka pomysłów, w co się bawić i jak wykorzystywać te właśnie domowe warunki. Pierwsza rzecz to zachęcam Was do kanału Zagrajmy w angielski. Na nim znajdziecie mnóstwo filmików wideo z zabawami, prostymi grami, które możecie grać w domu z dziećmi 5-10-letnimi. Możecie pomysły wykorzystać do innych języków. Ja pokazuję, jak bawić się w język angielski. Kolejna rzecz to wykorzystajcie potencjał dzieci i ich jakby zaangażowanie w oglądanie filmików na YouTubie. W linku poniżej znajdziecie kilka pomysłów, podpowiedzi, które z tych filmików mogą być bardzo przydatne językowo Waszym dzieciom, więc podsuwajcie je im. Jeśli chodzi o oglądanie filmów, myślę, że zdarza się nieraz, że robicie to razem z Waszymi dziećmi. Starajcie się oglądać filmy w oryginale. Wiem, że akceptujecie oglądanie w oryginale w kinie, natomiast w domu niechętnie korzystacie z takiej opcji, ale pamiętajcie, że wpływa to bardzo pozytywnie na płynność językową, na poprawność zwrotów, osłuchiwanie się. Jest to bardzo potrzebne. Kolejna rzecz to piosenki. Jeżeli macie małe pociechy, puszczajcie im fajne, rytmiczne piosenki po angielsku. Też kilka propozycji na pewno znajdziecie w linku poniżej. Natomiast w przypadku starszych dzieci puszczajcie muzykę w domu taką, jaką lubią. Pytajcie, o czym ktoś śpiewa. Dopytujcie, próbujcie tłumaczyć może razem. Jeżeli dziecko jest chętne do tego, jeżeli nie, to macie swoje sposoby, by motywować, by wiedziały, o czym słuchają. Co jeszcze? Najważniejsze, by te wszystkie aktywności były bardzo przyjazne dla nich, tak jak Wam już wcześniej wspominałam. Więc jeżeli znajdujemy się na wakacjach, czy jesteśmy gdzieś na wyjeździe, czy mamy po prostu wolny weekend, możemy wykorzystać ten czas, by być razem, by zaprzyjaźniać się z obcym językiem, a jednocześnie uzyskiwać fantastyczne efekty, które ciężko jest otrzymać po nauce w szkole, jak wiecie, gdzie jest bardzo dużo uczniów i trudno skupić się na potrzebach indywidualnych. Macie problem z jakimś określonym aspektem, bardzo jestem otwarta na to, żeby zaproponować Wam jakąś zabawę, by jakaś struktura gramatyczna czy jakieś zwroty łatwiej opanować z Waszym dzieckiem. Dziękuję bardzo.